Na naszej pięknej planecie żyje wiele istot. Można je znaleźć niemal wszędzie, w głębinach oceanów czy we wnętrzu Ziemi. Nawet w otworach wulkanicznych natrafiono na mikroorganizmy, które przystosowały się do ekstremalnych warunków życia. Na Ziemi funkcjonuje około trzech milionów gatunków żywych organizmów o różnej strukturze wewnętrznej, od prymitywnych bakterii po wysoce zorganizowane kręgowce i stawonogi. Nie zawsze tak jednak było. Rozwój życia na Ziemi nigdy nie należał do prostych. Zdarzały się okresy wielkiej różnorodności i okresy prawie całkowitego wymierania wszystkich istot. Takie wnioski płyną z analizy osadów kopalnych odnajdywanych podczas wykopalisk paleontologicznych. W ciągu ostatnich pięciuset czterdziestu milionów lat doszło do pięciu poważnych wyginięć i około dwudziestu mniej znaczących. Najbardziej globalny kryzys biosfery na naszej planecie miał miejsce znacznie wcześniej, około dwóch i jednej dziesiątej miliarda lat temu. Uważa się, że pierwsze żywe organizmy na Ziemi pojawiły się dość wcześnie, blisko czterech miliardów lat temu, czyli po około czterystu milionach lat od momentu, kiedy powierzchnia naszej planety stała się względnie zdatna do zamieszkania. Ziemia w tamtych czasach wyglądała niezbyt zachęcająco. Nagie skały, gęste chmury, częste burze i trzęsienia ziemi, a także beztlenowa atmosfera składająca się głównie z azotu, metanu i dwutlenku węgla. Była to era prymitywnych mikroorganizmów, archeonów i bakterii, z których zdecydowana większość wykorzystywała fotosyntezę anoksygeniczną, a ta nie przewidywała produkcji tlenu. Ponadto zakłada się, że istniało wiele form pośrednich, których nie można jednoznacznie przypisać do kategorii żywych lub nieożywionych. Około dwóch i siedmiu dziesiątych miliarda lat temu powstała zwykła fotosynteza tlenowa, czyli zjawisko, w którym uwalnia się tlen. Do dziś fotosynteza tlenowa to domena większości roślin i jednokomórkowych glonów. Tymczasem organizmy beztlenowe nie są w stanie istnieć przy znacznej zawartości tlenu w środowisku, dlatego pradawne glony, uwalniając tlen, zabijały konkurentów i uwalniały przestrzeń życiową. Początkowo tlen powodował utlenianie skał w siedliskach kolonii organizmów tlenowych i tak powstały tam kieszenie tlenowe, małe obszary utlenionych minerałów. Stopniowo w atmosferze tlen zaczął się gromadzić, utleniając metan, związki siarki oraz żelazo. Organizmy beztlenowe, niezdolne do egzystencji w środowisku nasyconym tlenem, zaczęły wymierać, żyjąc tylko w pozbawionych tlenu podziemnych zaułkach. Biosfera niejako wywróciła się do góry nogami, organizmy wytwarzające tlen stały się powszechne, a dawni mieszkańcy planety egzystowali już tylko na coraz rzadszych, zamkniętych obszarach. Rozmnażanie się nowych organizmów doprowadziło do zmniejszenia zawartości gazów takich jak metan i dwutlenek węgla w atmosferze ziemskiej. Pierwszy utlenił się w wyniku działania wody i dwutlenku węgla, a ten ostatni związywał się w procesie fotosyntezy. Wszystko to doprowadziło do osłabienia efektu cieplarnianego i ochłodzenia powierzchni Ziemi.
Tak zwane zlodowacenie hurońskie zaczęło się około dwóch i jednej dziesiątej miliarda lat temu i trwało blisko trzysta milionów lat, aż wzrost temperatury Słońca i przesunięcia tektoniczne rozgrzały Ziemię. Był to czas niezwykle powolnej ewolucji mikroorganizmów jednokomórkowych, komplikowanej przez przedłużające się masowe zlodowacenia. Cały ten proces określono mianem katastrofy tlenowej. Nie był on szybki, ale zdecydowanie masowy i wszechobecny. Prawie cała różnorodność biologiczna okresu beztlenowego uległa zniszczeniu. Ewolucja spowolniła na przestrzeni miliarda lat z powodu globalnego ochłodzenia, a wszystko to służyło przejściu na bardziej energooszczędny tryb funkcjonowania. Około pięciuset czterdziestu milionów lat temu rozpoczęła się era fanerozoiku, czyli jawnego życia. Naznaczona była szybkim rozwojem organizmów wielokomórkowych i trwa do dziś, a wiele stworzeń tego okresu wyglądało absolutnie fantastycznie i nie przypominało żadnego ze współczesnych. Około czterystu pięćdziesięciu milionów lat temu szybki rozwój życia brutalnie przerwał jakiś nieznany czynnik. Możliwe przyczyny to kosmiczny rozbłysk gamma, aktywność wulkaniczna, a nawet upadek na Ziemię dużego ciała niebieskiego. Tak czy inaczej, w ciągu siedmiu milionów lat wymarło od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu procent wszystkich żywych istot zamieszkujących naszą planetę. To wydarzenie, nazwane wymieraniem ordowicko-sylurskim, mocno uderzyło w trylobity, mięczaki i niektóre inne morskie bezkręgowce tego okresu. Późny paleozoik, który miał miejsce po tym wyginięciu, charakteryzował się szybkim rozwojem roślinności lądowej. W tym samym czasie pojawiły się pierwsze płazy i gady, aktywnie rozwijały się ryby, które zaczęły dominować we wszystkich zbiornikach słodko- i słonowodnych. Około trzystu siedemdziesięciu dwóch milionów lat temu rozpoczęło się wymieranie dewońskie. Odbywało się w kilku etapach rozdzielonych stosunkowo spokojnymi okresami, a nawet w tych okresach tempo wymierania gatunków było wyższe od przeciętnego. Najbardziej prawdopodobna przyczyna tego wyginięcia wydaje się znana. Rośliny lądowe tego okresu miały mocne i długie korzenie, co pozwalało im pobierać składniki odżywcze ze znacznie głębszej niż dotychczas warstwy gleby. Woda, myjąc glebę rozluźnioną przez korzenie, rozpuszczała składniki odżywcze i przenosiła je do oceanu, gdzie glony aktywnie rosły w warunkach dużego dostępu do światła i pożywienia. Gnicie tych glonów usuwało rozpuszczony w wodzie tlen, co prowadziło do pogorszenia warunków życia organizmów bentosowych. W efekcie zniszczeniu uległo około siedemdziesiąt procent gatunków morskich, w tym prawie wszystkie, które tworzyły rafy koralowe. To doprowadziło zaś do globalnych i nieodwracalnych zmian w biosferze Oceanu Światowego. Wiele rodzajów i rodzin całkowicie zniknęło, podczas gdy inne zajęły opuszczone przez nie miejsca.
W kolejnym okresie karbońskim na powierzchni planety gwałtownie rozprzestrzeniły się paprocie drzewiaste, pojawiły się także rośliny nagonasienne. W tym czasie powstały pokłady węgla, które nadal są aktywnie wykorzystywane w przemyśle. Owady również wyraźnie się rozwijały. Wówczas żyła olbrzymia stonoga Arthropleura osiągająca długość dwa i pół metra, Meganeure, ogromna ważka o rozpiętości skrzydeł dochodzącej do jednego metra, a także Pulmancorpus, siedemdziesięciocentymetrowy skorpion. Tak niesamowita wielkość owadów wiąże się ze zwiększoną zawartością tlenu w atmosferze. Wtedy jego stężenie sięgało trzydziestu pięciu procent. Wielkie wymieranie Permu nastąpiło około dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu na pograniczu okresów Permu i Triasu, stając się najbardziej masowym globalnym wymieraniem w historii życia wielokomórkowego. Dane z wykopalisk pokazują, że w jego wyniku z powierzchni Ziemi zniknęło do dziewięćdziesięciu pięciu procent gatunków morskich i do siedemdziesięciu procent gatunków lądowych, a katastrofa ta nastąpiła niemal natychmiast w rozumieniu geologicznym. Zajęło to maksymalnie dwieście tysięcy lat. Przywrócenie różnorodności biologicznej życia lądowego trwało zaś potem co najmniej pięćdziesiąt milionów lat, a życia morskiego około stu milionów lat. Słynne trylobity, wiele morskich bezkręgowców i mikroorganizmów praktycznie całkowicie zniknęło. Wtedy też mocno to odczuły. Zamiast gigantycznych stworzeń niczym z horroru zaczęły wyglądać bardziej jak współczesne, małe, ale liczne stworzenia. Przyczyny wielkiego wymierania Permu wciąż nie są do końca jasne. Wśród możliwych powodów jako najbardziej prawdopodobną wersję podaje się aktywność wulkaniczną, a także zderzenie z dużym ciałem niebieskim, zmiany klimatyczne i nagłe silne emisje metanu w wyniku aktywności biologicznej lub tektonicznej. Niestety nie można jeszcze w stu procentach odpowiedzieć na to pytanie. Okres Triasu, który nastąpił po wielkim wymieraniu Permu, cechował się natomiast szybkim rozwojem życia kręgowców. W tym okresie pojawiły się archozaury, starożytne jaszczurki, które dały początek późniejszym krokodylom i dinozaurom. Pierwsze ssaki pojawiły się również w Triasie, choć w tym okresie nie były zbyt rozpowszechnione. Około dwustu milionów lat temu rozpoczęło się już wymieranie Triasu, które trwało około dziesięć tysięcy lat i wyznaczało granice między okresami Triasu i Jury. Około połowa znanych gatunków żyjących w tym czasie na Ziemi padło ofiarą tego wyginięcia. Wśród nich były różne gady i płazy, których zniknięcie uwolniło nisze ekologiczne i pozwoliło dinozaurom zdominować planetę na kolejne sto trzydzieści milionów lat. Nieznane są również przyczyny wymierania Triasu, żadna z obecnie stawianych hipotez nie wydaje się wystarczająco przekonująca.
Okres Jury i Kredy, które nastąpiły po wymieraniu Triasu, stały się erą dinozaurów, ale nie tylko one zamieszkiwały wówczas Ziemię. W tym okresie pojawili się też przodkowie współczesnych ptaków, roślin kwiatowych i współczesnych koralowców. Rozwinęły się do tego małe, stałocieplne zwierzęta pokryte sierścią lub włosami, ssaki. Chociaż te małe zwierzęta nie wyglądały imponująco na tle ogromnych dinozaurów, niezawodnie weszły w nisze ekologiczne i z powodzeniem ewoluowały. Ssaki dostały swoją szansę pod koniec kredy około sześćdziesięciu sześciu milionów lat temu. Było to najsłynniejsze masowe wymieranie nazywane kredowym. Pierwszą i najpopularniejszą teorią wyjaśniającą to wyginięcie było znów zderzenie z ciałem niebieskim. Wszyscy znają wersję o meteorycie, który zniszczył dinozaury, ale dokładna przyczyna tego zdarzenia wciąż pozostaje nieznana. W każdym razie w efekcie tego zdarzenia wyginęły wszystkie dinozaury, a także wiele drzew iglastych, glonów i mięczaków. Wymieranie kredowe zapoczątkowało nową erę geologiczną, kenozoik, która trwa do dziś. W erze kenozoicznej ssaki i ptaki, a także rośliny kwitnące szybko rozwinęły się i rozprzestrzeniły po całej planecie. Ssaki zamieszkiwały wszystkie obszary naszej planety, od tropików po czapy lodowe biegunów, od głębin oceanów i wnętrzności Ziemi po powietrze. W końcu ewolucja doprowadziła do pojawienia się człowieka. Oczywiście nawet w naszych czasach są i tacy, którzy nie wierzą w ewolucję, ale teoria ewolucji nie wymaga wiary. To teoria naukowa oparta na faktach. Współczesna teoria zmian gatunkowych przeszła długą drogę i znacznie różni się od teorii zaproponowanej przez Karola Darwina sto sześćdziesiąt jeden lat temu, niemniej jednak ogólne jej zasady pozostają takie same. W chwili obecnej to jedyna poważna teoria naukowa, która rzetelnie opisuje proces zmian i pojawiania się różnych gatunków istot żywych. Niektórzy naukowcy uważają, że żyjemy w erze szóstego masowego wymierania. Nazywają to wymieraniem holocenu. W ciągu ostatnich dwustu lat z Ziemi zniknęło około dziewięciuset tysięcy gatunków roślin i zwierząt. Obecnie czterdzieści procent gatunków płazów i dwadzieścia pięć procent gatunków ssaków znajduje się w stanie zagrożenia wyginięciem. Może to zabrzmieć niefortunnie, ale jednym z głównych powodów takiego stanu rzeczy wydaje się działalność człowieka. Nie wiadomo, czy ludzkość poradzi sobie z tym zagrożeniem i czy życie przejdzie na nowy poziom organizacji, jak miało to miejsce po każdym masowym wymieraniu. Biosfera Ziemi ma ogromny potencjał odbudowy i rozwoju, ale to wcale nie znaczy, że można ją traktować bezlitośnie. Ostatecznie to właśnie Ziemia stanowi nasz dom i to w dużej mierze od nas zależy, co zostanie z niej dla naszych dzieci i wnuków. Co o tym sądzicie? To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, możecie polubić to wideo i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!